Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, już drugi rankendzik z serii, troszeczkę spóźniony, bo się zagapiłem, zapomniałem, że teraz wszystko szybko, szybciej się dzieje. Yy, szybki plan na tę grę, pomyślałem sobie, skoro te nowe itemy są takie O P, to może pod tak zwanego split pushującego yy, koleżkę, jakim jest yy, przecież yy, Tryndam, może troll, yy, może dzięki temu będzie on jeszcze bardziej useful, prawda? Więc yy, zaczynamy. W ogóle ta laleczka tutaj zaraz umrze, bo jak dobrze potrafię, to zaraz wbiję trzeci level. O właśnie. Yy, tak. Aj, wyczekała mnie. Ona wiedziała, co szykuje, ale dobra, dobra. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No ja bym chciał ją ugryźć, ale chyba... Oj! Ale chyba nie bardzo. Poza tym, jakby ona podeszła za bardzo blisko, to byłbym ją w stanie chyba spilarować. I... Czy ja nie jestem w stanie wziąć sobie tak po prostu plate'a? No i, i... Dobra. Wziąłem plejcisko. Odpalę sobie pod ten, ten. Znaczy poteczkę, no. Yy... Ja nie wiem, czy ja... Czy ja tutaj przypadkiem z nią... Jak się troszeczkę wyleczę. Czy ja tu z nią przypadkiem nie wygrywam? Chociaż ona tak, nie ma many. Ym. Dobra, jedno ugryzienie. Spoko, może za kolejnym razem. A może nie, nie wiem, zobaczymy. Wydaje mi się, że straciłem swój element zaskoczenia. Pozostałoby mi tylko to pusznąć i się cofnąć, ale jak ona tak dalej będzie grała, tak bardzo, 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 wiecie, do przodu. Yy. Wiadomo, ona w późniejszej fazie gry będzie bestią, nie? Więc... Yy... Czy ona to wzięła? Nie wiem, ale zastanawiam się, bo jest taki itemek, który jakby... Jakby gdzie on jest? Zaraz będę wiedział. Dobra, wiecie co, ja się cofnę. Nie mam many, mam tysiąc golda, tysiąc sto prawie. I teraz tak, chciałbym pójść ten itemek. On wydaje się, może nie jest dedykowany dla Trundla, ale wydaje się bardzo mocno, mocny. W związku z czym Yy, w związku z czym, ale najpierw pójdziemy sobie w Triforce'a. A. Najpierw pójdziemy sobie w Triforce'a. On został w ogóle na linii, nie? Pójdziemy sobie w Triforce'a, po Triforce'ie pójdziemy w ten itemek. I plan na tę grę to jest po prostu split push totalny. Ale to naprawdę totalny, nie? No. I tyle. Czy jestem w stanie ją dorwać? Ona szóstkę wbiła. Tylko że ona... Yy, nie ma recalla. Może wymuszę u niej ulta. Byłoby fajnie. Dobra, wymusiłem ulta. Bardzo spoko. Jest to bardzo dobre dla mnie. Yy, gdybym miał flesza. Ciekawe. Czy ja jestem w stanie jej przerwać? Nie, ona się cofnęła dalej. No dobrze. Ona pewnie zaraz yy, użyje sobie. O, już właśnie używa. Tak jak myślałem. Dobra, pójdziemy, zobacz. Mamy jakieś pierniki, w sensie te fasolki. Nie mamy. Hmm, zastanawiam się, czy ja mogę ją dojechać. Ona zraszowała buty na pierwszy level. I ona to chce w split. Dobra. Teraz tak. Ym... Żeby się za bardzo nie rozpędzać, dopuszczujmy tą. Tak, ona będzie mnie obijać, o tym wiem. Nic z tym nie zrobię. Postawię jej pilar. No i to jest to właśnie, że nie dogonię, nie? Czy ja tutaj się nie wywaliłem? Zaliczyłem dętkę? No dawaj! Cholera, potrzebuję butów. Potrzebuję butów i to bardzo szybko. Yy... Chyba że... No nie, ona za każdym razem będzie uciekać. No, ja potrzebuję butów. To nie będzie najlepsza linia. Serio, to będzie taka... Pff, wiecie, irytujące. No bo jej już, już jej raczej nie dorwę. Już jej raczej nie dorwę. Yy... Ja powiem pójść w całe buty. Raczej nie, raczej pójdziemy w coś tego typu. I... Hmm. Zobaczymy. Co dalej. Na razie... Na razie se tak se jest. Prawda? Ona będzie się chciała cofnąć na pewno. Ja nie chcę jej... Yy... Ta ona się, widzę, przestraszyła. Hmm.
Ona się przestraszyła. Jej. Okej. Dobra, cofniemy się do tyłu delikatnie. Nie mam tu w ogóle wizji, przydałaby się. Oj, to zabolało szczerze. No. Czy ja już kiedyś wam mówiłem, że nie lubię grać na minus jeden kanon. E, my bad. Widzę Jaxa. Kurwa mać, źle dorwałem, jestem martwy. Okej, ale chyba ucieknę, czy nie? Jestem martwy? Myślałem, że... Umrze? No serio. Mam cię. Udało się. Widzę Jaxa. Jak się łupią, ale ja tam nie zejdę, mam za mało zdrowia, ale kurde, zgridowała, nie? Udało się ładnie ją pod filar trzasnąć. Tylko teraz szybko to przepuszować. Patrzeć na mapę, żeby nie było. Jak coś. Mają strasznie skalającą się postać, a teraz tak patrzę. Dobra, ja spierdzielam. Yy... Nie ma co. Dobra, kolega odpuścił, dopuszowane. Cofamy się. Jakoś się udało, zgridowała delikatnie. Yy, biorę to i... Ja tam teleportuję. Ja jestem w stanie tutaj... Hmm, czy ona tu przyjdzie? No i tyle, no. Takie kurde, wiecie, granie... Yy, no ala... No. No będzie kajtować, nie? Dopóki ja yy, nie dorwę dobrych itemków. Tu jest wizja z tego co wiem. Trzeba uważać. Eee... Aż kurwa mać. Irytujące strasznie, no. Muszę wyczekać tego jej filara. Boże, muszę wyczekać ten... Tego jej... No, będzie mnie teraz obijać nawet pod wieżą, no. No mnie to zabija. Ja pierdolę. Przejebane jest... Yy... No, przejebane jest to z takimi postaciami.
Ja mogę tylko sobie dobijać minionki, no co ja poradzę, nie? Chociaż mówię, do pewnego momentu, nie? Do pewnego momentu, nic z tym nie zrobię. Oh, nic z tym nie zrobię, chyba że ona manę zużyje, to zobaczymy. No ja mogę... O, kurde. Nie. Czy ja to wygrywam z nią? Pewnie nie. Ty! No cholera jasna! Było blisko. Było blisko, nic z tym nie zrobię. Szkoda, że Master nie przyszedł. Szkoda bardzo. Eee... Many mi zabrakło przede wszystkim. No ja teraz dużo zgarnię, nie? Może się obudzi kolega. Eee, tak, wezmę te budki. Nie... Muszę sobie wyrównać rachuneczki z nią. I teraz myślę, że byłbym w stanie ją łapać, nie? Hmm. Jeszcze rzucimy sobie E po drodze. Okej. Przewagę mam. Ona pewnie się teraz naje. Fajnie by było dopuszować to. Bo jeśli ona nie ma y, teleporta, to no ma już cały item. Okej. Postawię pilara, żeby ten... Zrobiłem zadanie. Yy, nie ma tutaj tego, czego co chciałem, żeby było. No i teraz pytanko. Jakby to to fajnie ogarnąć? Szczerze, wydaje mi się, że teraz nie mam do niej w ogóle podejścia. Mogę tylko i wyłącznie zgarniać sobie expa. Mm. I przydałoby się, żeby ten patałach zgankował, nie?
Okej, okej, dzień dobry, dobry wieczór. E, Witam Was serdecznie. Skończę. O, super. E, Moi drodzy, witam Was serdecznie w ostatniej części naszego,
No. No bo inaczej to jest bez sensu. Bo ja tak to, to nic nie za wiele zdziałam.
że przyjemność poprowadzić dla Was ten raz,
Sekunda. Dobra, wróciłem. Zastanawiam się, czy nie wejść w nią w Al Alin, szczerze.
za to, że wchodzicie all in w to, co postanowicie sobie przez najbliższe dziewięćdziesiąt dni.
Ej, dobra.
Jako mentor absolutnie po to, żeby pomóc Wam dotrzeć i zrealizować cele, które sobie zaplanowaliście. Jeżeli chodzi o nasz bootcamp, to jest ostatnia, piąta część. Przez cztery poprzednie części uczyliście się rzeczy. Ja chciałem dla
Dobra. Wywiązała się nam bitka. Jestem w stanie dźwignąć dwóch rzeczy na raz. To się potem wytnie. Yy, tak, wywiązała się bitka. Nie spodziewałem się tutaj, że przyjdą tutaj Avengersi. I przyszli. Przyszli wszyscy. I teraz wziąłbym ten drugi item. Ja jestem ogólnie silny, nie? Jestem ogólnie silny i ja wiele mogę zrobić. Nie wiem, czym to wygraliśmy, czy przegraliśmy. Yy... Cholerny kanon. I ona jest bardzo irytująca. To nie zmienia dyskusji, ale... O Jezu. <laughs> Zmisowałem filara. Yy, Boże, ona, ona też użyła. Co tu robi? Yy, będę musiał flashować. No, będę musiał flashować, nie mam wyboru. Tu koleżaneczka. O Jezus. No i co? No i tyle, no. Ech, Boże, ale się uparli na mnie, naprawdę. No przecież to jest po prostu niewybaczalne, nie? Serio. No ale dobra, lepszy jungler, nie? Support, który zromował, no kto by się spodziewał? Ja pierdolę, no. Tak, jeszcze weźcie mi całą farmę. Oczywiście, cały plan w pizdu. Wszyscy tu przyszli. Wszyscy tu przyszli, jak oczywiście, jak najbardziej. Yy... No jedyne co mogę, to po prostu wyczekać moment, żeby zrobić to, co chcę zrobić. I tak nie zamierzałem stopa schodzić. Ah, no nic, tak już bywa, nie? Naprawdę. Stawię tu Sewarda. Czy jest sens umierać za to? Okej. To było w porządku. W sensie, no tak pokąsałem, no bo co zrobię? Ona ma cały item. E, więc <laughs> nawet nie mam co się z nią bić.
Ech, nienawidzę takich sytuacji osobiście bardzo. Czy jestem tu w stanie się na nią zaczaić i coś porobić? Nie, ona, ona nawet tu nie podejdzie. No. Zbanowałem Irelię, bo myślałem, że będę grał na Irelię. Się trafiła oczywiście ręcz top laner. Uwielbiam. Wprost kocham. Przecież yy, yy, to musi być. Yy, chociaż coś takiego nie jest, nie jest złe, mówiąc w skrócie, nie? Ja tu postawię sobie wizję. Nie wiem, czy ona się cofnie, czy nie. Yy, ale... Ale, ale, ale... Yy, no ale wiecie, no... Chciałoby się wziąć wiele. Towera i w ogóle. Yy, tylko, że no... Jest jak jest, nie? Teraz pytanie, czy ona mnie tu widzi? Ona stoi pod wieżą, nie? Czy nie? Może cofnęła. No ja też tak... Nie, ona tu dalej się jest. Jezu, dziewczyno, czy ty możesz iść stąd? Serio, możesz stąd iść? O. To jak nie to, to ugryzę sobie to. I uciekam. Jestem martwy. Heh, czy to było warte? Nie wiem. Raczej nie. No ale dobra, nic z tym nie zrobisz. Ugryzłem, wziąłem trochę troszeczkę golda. Oczywiście wkurzyłem się. Możliwe, że też sintowałem to nawet bardzo. No ale kto mógł wiedzieć, że to się tak potoczy, że Master stwierdzi, że ma wylewkę na topa. Yy, I teraz zamiast przyjść, bo nie widzi, to będzie sobie kurwa farmił. Debil jeden na, ma na, ma na maksa, na potęgę. W ten sposób ona bierze drugiego towera, w chuj golda i teraz już mam totalnie pograne. I jeszcze zginie, zobaczycie. Jeszcze będzie tak, że padnie. Bo po prostu nie można się było posłuchać, nie? Zost... No i... Ja pierdzielę, co za gościu, no. Ja nie rozumiem. I nigdy nie zrozumiem. Zabiłeś. To na chuj bierzesz farmę, skoro widzisz, że lecę. No ale dobra. Jest jak jest. Jest jak jest. Nic z tym nie zrobię.
Yy. Widzę, że na bocie się też wesoło dzieje. siedem pięć. Widzę Jaxa. Widzę też Grompa. Ja bym się nim zaopiekował. Nie wiem, gdzie jest Kayle. Gdzieś pewnie jest. Możliwe, że... O, no tu jest. No, mówię, ona siedzi tylko i wyłącznie głównie yy, na topie. No tu mi zaraz Jax skoczy. Czy ja z nim wygrywam? Nie wiem, ale uciekam stąd, spindalam. Nie mogę dofarmić do kolejnego itema. No nie mogę, choćbym się starał, ciężko jest. Brakuje mi tak niewiele, nie? Ona siedzi, tylko i split pushuje. Ja to miałem robić, no ale kurde, trudno. Trafiłem. Eee, trafiłem, no... Jak to się mówi? Ej, bicie, ono jest za głęboko. Dobra, mamy jedną. Mamy drugą. Coś wyszło. Wracam na górę, mam tam ogromną farmę. Yy, jeśli uda mi się do niej dojść. Oni niech sobie robią barona czy cokolwiek. Ja potrzebuję, ona ma dwa, ona, o Jezu, ona jest bardzo mocno na, na żarta, a ja nie mogę sobie dofarmić w spokoju. Opierdzieleni Avengersi przyszli i zrobili mi z dupy jesień średniowiecza. Jezu, jeszcze! Masakra, ileż tego? Serio. No, baron jest nasz. Wszyscy nie żyją. Kayle na dole. Ja z baronem. Fajnie, szkoda nie jest, że z pełnym itemem. Ale... Ona tu już... Ona już tu jest. Jezus Maria. To jest po prostu... Nieodłączny element, nie? Ona, ona jest przyspawana do, do tego. Ona jest przyspawana. Dobra, co dalej? Ja bym złożył mawa, szczerze. Ja bym złożył mawa. Yy...
Czy tak wy wynajdzie mi? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Pierdzielę, sieć i szukaj. Eee, tutaj nie. Gdzie jest ten item? Tu. Ja bym złożył Mawa. I mnie to nie obchodzi i ja chcę to wytestować. Dwa itemy. Dwa itemy mam. Eee, czy ja z nim wygrywam? Nie. Oczywiście, że nie. Ja pierdolę. O P Jax, nie? Ech, no nic. Może gdybym zdodżował co nieco i zagrał to lepiej, to może dałbym radę. No ale Jax tak jest, on jest kontrą ogólnie na postacie, które atakują, nie? Ej, serio, no świat mi nie pomaga. Na dole się dzieje akcja, a ten gościu jest na górze. Przeciwny jungler. No kurde, wracaj do siebie. Ja chcę tylko puszować, nic więcej. To będzie ciężka gra. Będzie bardzo ciężka gra. Niezależnie od tego, czy wygramy, czy przegramy. Teraz ten mi przyszedł. Mam nadzieję, że jak podejdę, to po prostu da spokój, nie? I zostawi mi to. Ja to idę. Powiem mu, żeby wypadał mi stąd. I tyle, bo ja tam lecę. Ech. No tragedia, no kuźwa z tymi ludźmi. Idź, zadawaj obrażenia, rób gdziekolwiek co innego. To jest moja wieża. No co za gałgan, no ja pikole, no. Ty szujo jedna, wyjdź mi stąd. Pierdzielony kuźwa. Musi, nie? Wszystko weź w dupę z takim czymś. Dobra, nieważne, ja stąd spadam. Będzie report i tyle. O, świetnie. Jeszcze się wywaliłem. <laughs> O Boże, ale nie fart. O, ale nie fart, serio, no przyszedł. Jak nie jeden, to drugi, nie? Ech.
Po prostu... Nie wiem, to ja co na to mam poradzić. Ale to jest najbardziej denerwująca rzecz, jaka może być. To co teraz? Pozostaje mi iść na jedną linię. I tak się striggerowałem, że mam jeden sześć. W plecy jestem totalnie. Nie mam raczej z nikim szans. A wystarczyło po prostu mi nie przeszkadzać. O! Wiele, nie? Jakby... Wielkie ale. Gdyby Master przyszedł, gdybym ja to zagrał lepiej, gdybym nie sintował. Niech będzie, wezmę winę na siebie. Ale ja się nie poddam. Idę dołem. Po prostu. Jak mnie nie chcą na górze, bo przyjdzie ci, ci, ci jakiś karakan z mida, to idziemy dołem. Idziemy takimi momentami, gdzie, gdzie po prostu tu nikt nie przyjdzie. Nawet jak skończę tą grę, nie obchodzi mnie to. Ja chciałem tylko wytestować i wypróbować, ile to zadaje. I zrobić to od samego początku, co chciałem. Nic więcej. Czy to tak dużo? Serio? A jak się ten mecz skończy w połowie, to już teraz z wami się pożegnam. Powiem, że jak cię bawi, to jak yy, sam lamię i nie daję rady z tą grą, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję. Może nie nawet nie subskrypcję, a lajka i komentarz, jakieś porady, jak wytrzymać psychicznie z tymi łajzami z brązu, bo mam wrażenie, że teraz gram na jakichś, nie wiem, ziomków, co są w Ironie jeszcze niżej. <sighs> No. A kolega? Kolega... No nie wiem, no nic nie będzie zrobił, nie? Wziął trochę farmy, ale z drugiej strony też nie przyszedł, jak chciałem. No. Hmm. No nic. Ale itemek. Spore. Jak nie bardzo spore obrażenia. Ona ma trzy itemy. Teraz tak. Czy ja mam szansę na tą Caitlyn? Ona jest dziesięć dziesięć. Jakbym dobiegł do niej z flashem.
Kurwa, no przecież nie wierzę, nie? Ile że zabrakło? Dwa autoataki? W trapa się wjebałem, nie? A. Ło, ale R K. Potężna. No, tak jak mówiłem, nie mam szans z nią. Nie mam szans z nikim. Podejrzewam, że nawet Leona by mnie solowała. Jak, da, <laughs> jak, jak, na, jak nazwać grę, która jest wygrana, ale ja przegrałem. Ja osobiście przegrałem, nie? Ech, może coś w stylu troll bardzo chciał, ale strollował. <laughs> Ja pierdzielę, no. Chłopaki, ja chciałem tylko popuszować, nic więcej. Dlaczego wy mi to robicie? Nienawidzę was. Znajdę was i wybiję co do nogi. Oczywiście w grze, nie? No nic, idziemy. Ale z kolei mam głupi pomysł na kolejną grę. Co gdyby iść pod full A P Trundlem? No nic, widzimy się w lepszym świecie, w innym materiale.